Księga Jonasza w przekładzie Biblii Tysiąclecia. Pan skierował do Jonasza, syna Amitaja, te słowa: Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i upomnij ją, albowiem nieprawość jej dotarła przed moje oblicze. A Jonasz wstał, aby uciec do Tarszisz przed Panem. Zszedł do Jafy, znalazł okręt płynący do Tarszisz, uiścił należną opłatę i wsiadł na niego, by udać się nim do Tarszisz, daleko od Pana. Ale Pan zesłał na morze gwałtowny wiatr i nastała wielka burza na morzu, tak że okrętowi groziło rozbicie. Przerazili się więc żeglarze i każdy wołał do swego bóstwa. Wyrzucili do morza ładunek, który był na okręcie, by uczynić go lżejszym. Jonasz zaś zszedł w głąb wnętrza okrętu, położył się i twardo zasnął. Przystąpił więc do niego dowódca żeglarzy i rzekł mu: Dlaczego ty śpisz? Wstań, wołaj do twego Boga. Może przypomni sobie Bóg o nas i nie zginiemy. Mówili też żeglarze jeden do drugiego: Chodźcie, rzućmy losy, a dowiemy się, z czyjego to powodu nieszczęście spadło na nas. I rzucili losy, a los spadł na Jonasza. Rzekli więc do niego: Powiedz nam, z jakiego powodu ta klęska przyszła na nas? Jaki jest twój zawód, skąd pochodzisz? Jaki jest twój kraj, z jakiego jesteś narodu? A on im odpowiedział: Jestem Hebrajczykiem i czczę Pana, Boga nieba, który stworzył morze i ląd. Wtedy wielki strach zdjął mężów i rzekli do niego: Coś ty uczynił? Albowiem wiedzieli mężowie, że on ucieka przed Panem, bo im to wcześniej powiedział. I zapytali go: Co powinniśmy ci uczynić, aby morze przestało się burzyć dookoła nas? Fale bowiem w dalszym ciągu się podnosiły. Odpowiedział im: Weźcie mnie i rzućcie w morze, a przestaną się burzyć wody przeciw wam, ponieważ wiem, że z mojego powodu tak wielka burza przeciw wam powstała. Ludzie ci, wiosłując, usiłowali zawrócić ku lądowi, ale nie mogli, bo morze coraz silniej się burzyło przeciw nim. Wołali więc do Pana i mówili: O Panie, prosimy, nie dozwól nam zginąć z powodu życia tego człowieka i nie obciążaj nas odpowiedzialnością za krew niewinną, albowiem Ty jesteś Panem i jak Ci się podoba, tak czynisz. I wzięli Jonasza i wyrzucili go w morze, a ono przestało się srożyć.
Ogarnęła wtedy tych ludzi bojaźń przed Panem. Złożyli Panu ofiarę i uczynili śluby. Pan zesłał wielką rybę, aby połknęła Jonasza. I był Jonasz we wnętrznościach ryby trzy dni i trzy noce. Z wnętrzności ryby modlił się Jonasz do Pana, Boga swego, i mówił: w utrapieniu moim wołałem do Pana, a On mi odpowiedział. Z głębokości Szeolu wzywałem pomocy, a Ty usłyszałeś mój głos. Rzuciłeś mnie na głębie we wnętrze morza i nurt mnie ogarnął. Wszystkie Twe morskie bałwany i fale Twoje przeszły nade mną. Rzekłem do Ciebie, wygnany daleko od oczu Twoich, a mimo to nadal spoglądam na Twój święty przybytek. Wody ogarnęły mnie zewsząd, aż po gardło. Ocean mnie otoczył, sitowie oplotło mi głowę. Do posad gór zstąpiłem, zawory ziemi już za mną na zawsze. Ale Ty wyprowadziłeś moje życie z przepaści, Panie mój Boże. Gdy gasło we mnie życie, wspomniałem Pana, a modlitwa moja dotarła do Ciebie, do Twego świętego przybytku. Czciciele marnych bożków opuszczają łaskawego dla nich, ale ja Tobie złożę ofiarę z głośnym dziękczynieniem. Spełnię to, co ślubowałem. Zbawienie jest u Pana. Pan nakazał rybie i wyrzuciła Jonasza na ląd. Pan przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami: wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie, które ja ci zlecam. Jonasz wstał i poszedł do Niniwy, jak powiedział Pan. Niniwa była miastem bardzo rozległym, na trzy dni drogi. Począł więc Jonasz iść przez miasto jeden dzień drogi i wołał i głosił: jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. I uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu. Ogłosili post i przeoblekli się w wory, od najstarszego do najmłodszego. Doszła ta sprawa do króla Niniwy. Powstał więc z tronu, zdjął z siebie płaszcz, przeoblókł się w wór i usiadł na popiele. Z rozkazu króla i jego dostojników zarządzono i ogłoszono w Niniwie, co następuje. Ludzie i zwierzęta, bydło i trzoda niech nic nie jedzą, niech się nie pasą i wody nie piją. Ludzie i zwierzęta niech przeobleką się w wory. Niech żarliwie wołają do Boga. Niechaj każdy odwróci się od swojego złego postępowania i od nieprawości, którą popełnia swoimi rękami. Kto wie, może się zwróci i ulituje Bóg, odstąpi od zapalczywości swego gniewu i nie zginiemy. Zobaczył Bóg ich czyny, że odwrócili się od złego postępowania.
I ulitował się Bóg nad niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić, i nie zesłał jej. Nie podobało się to Jonaszowi i oburzył się. Modlił się więc do Pana i mówił: proszę, Panie, czy nie to właśnie miałem na myśli, będąc jeszcze w moim kraju? Dlatego postanowiłem uciec do Tarszisz, bo wiem, że Ty jesteś Bogiem łagodnym i miłosiernym, nieskorym do gniewu i bogatym w łaskę, litującym się nad niedolą. Teraz, Panie, zabierz mi, proszę, moje życie, albowiem lepsza jest dla mnie śmierć niż życie. Pan odrzekł: czy uważasz, że słusznie jesteś oburzony? Jonasz wyszedł z miasta, zatrzymał się po jego wschodniej stronie, tam zrobił sobie szałas i usiadł w cieniu, aby widzieć, coś się będzie działo w mieście. A Pan Bóg sprawił, że krzew rycynusowy wyrósł nad Jonaszem, by cień był nad jego głową i żeby mu ująć jego goryczy. Jonasz bardzo się ucieszył tym krzewem. Ale z nastaniem brzasku dnia następnego Bóg zesłał robaczka, aby uszkodził krzew tak, iż usechł. A potem, gdy wzeszło słońce, zesłał Bóg gorący wschodni wiatr. Słońce tak prażyło Jonasza w głowę, że zasłabł. Życzył więc sobie śmierci i mówił: lepiej dla mnie umrzeć, aniżeli żyć. Na to rzekł Bóg do Jonasza: czy słusznie się oburzasz z powodu tego krzewu? On odpowiedział: słusznie, jestem śmiertelnie rozgniewany. Rzekł Pan: tobie żal krzewu, którego nie uprawiałeś i nie wyhodowałeś, który w nocy wyrósł i w nocy zginął. A czyż ja nie powinienem okazać litości Niniwie, wielkiemu miastu, gdzie znajduje się więcej niż sto dwadzieścia tysięcy ludzi, którzy nie odróżniają swej prawej ręki od lewej, a nadto mnóstwo zwierząt? No właściwie chciałoby się, żeby ta historia była trochę dłuższa i bardziej szczegółowa, a tu co? Niecałe dziesięć minut i już przeczytane. Księga Jonasza mnie uderza jako napisana bardzo lekkim sercem. Nie wiem, czy mam rację. Jest taki biblista, nawet aktywny na YouTubie, nazywa się Maciej Majewski. On ma bardzo ciekawą wypowiedź na temat poczucia humoru i komedii w Piśmie Świętym. Kto by pomyślał, a jednak. I jeśli nie zapomnę, to link do tego wykładu, powiedzmy, jest w opisie.
I rzeczywiście po prostu najlepiej mi się czytało, jak próbowałem y, przeczytać tę księgę jako do pewnego stopnia przynajmniej, może nie na sto procent, ale dowcip z dobrym sercem wypowiedziana historia o, o litości, miłosierdziu, współczuciu. A że jest trochę przewrotna i żartobliwa, to wydaje mi się nieuniknione, dlatego że ona bardzo odwraca, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, normalny tryb opowieści o proroku, ksiąg prorockich. Wszyscy, którzy się spotykają, jak, stykają w jakikolwiek sposób z Jonaszem i wszystko, właściwie bez oporów natychmiast przyjmuje, co, co Bóg ma do powiedzenia i ostrzeżenia i wolę Bożą. Prawda, morze, wieloryb lub wielka ryba, mały robaczek, król Niniwy, cała Niniwa. Wszyscy nie mają problemu z tym, żeby spróbować się poprawić albo y, wysłuchać i być posłusznym Bogu, a tymczasem prorok jest bardzo zagniewany na Boga i jest bardzo oburzony tym, że w ogóle można wybaczać. Któregoś razu przyszła mi myśl, że może trochę jest oburzony Jonasz też dlatego, nie tylko dlatego może, że wierzy w bez, bezlitosną sprawiedliwość, że w samą, samą twardą rękę wierzy, ale może też dlatego, że trochę się czuje wygłupionym, że przyszedł do obcego miasta. Niniwa nie była w Izraelu, to była zupełnie obca kultura dla Jonasza, albo prawie obca. I, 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 i wyszedł na, na durnia, że tutaj ostrzega, że o jakichś karach najprawdopodobniej, jak to zwykle prorocy nie są wymienione, ale ostrzega na pewno o czymś, tak bym zakładał, o jakichś, bo ja wiem, wrzodach, klęskach żywiołowych, innych takich wielkiej, wielkim zniszczeniu miasta. A tutaj proszę, zakładają wory pokutne, przepraszają i wszystko się odwraca. A to jest też w pewnym sensie zabawne, a na pewno ciekawe, że ta jego motywacja do ucieczki przed Bogiem jest dopiero pod koniec historii odkryta i wysłowiona, a nie na początku, gdzie by się jej człowiek spodziewał. I dlatego na początku, tak mi się wydaje, myśląc sobie o kontekście historycznym, na początku, jeśli nie znasz tej historii, możesz przyjąć, że się boi z nieco poważniejszych powodów Jonasz wykonać wolę Boga, dlatego się może bać, że na przykład idzie właśnie do obcego zupełnie miasta, które nie zna religii monoteistycznej, nie zna, nie zna Jahwe. I skoro wiemy z wielu innych ksiąg prorockich, nawet w Izraelu, gdzie wiara w Boga była dominującą, e, gdzie była świątynia w Jerozolimie i tak dalej, nawet tam prorocy jak przychodzili i skarżyli się na moralność ludu i przestrzegali, to spotykali się z oporem, e, mówiąc delikatnie, a czasami z poważną, poważną, z poważnymi reperkusjami.
Kolejną rzeczą jest to, że Jonasz nadreaguje dosyć, bym powiedział, groteskowo w każdej sytuacji, która mu się nie podoba, uważa, że może umrzeć. Nie jest to wprost powiedziane, kiedy mówi wyrzućcie mnie do morza na początku, ale no nie wie, że Bóg go wyratuje i nie jest to nigdzie zapowiedziane. Bardzo możliwe, że już wtedy to jest pierwszy moment, w którym mówi, ja właściwie mogę umrzeć, to wszystko jest nic nie warte. I, e, i potem kilkakrotnie, jeszcze chyba dwukrotnie pod koniec, znowu uważa, że może umrzeć. Zbłaźnił się przed Niniwą, jego proroctwa się nie spełniły i może umrzeć. Prawda, krzaczek nad głową mu usechł i może umrzeć. Po prostu nawet jego ból istnienia cały i niechęć do życia jako takiego ma trochę parodystyczny charakter, wydaje mi się, ze względu na grubą, grubą przesadę, która się dzieje kilkakrotnie. I to może też być odniesienie do Eliasza, który akurat jest bardzo poważną i dramatyczną postacią w Starym Testamencie i który rzeczywiście przeżywa w, pewno, w którymś, w którymś miejscu taki moment załamania i zwątpienia w życie i mówi: już najwyższy czas, wielki już czas dosłownie, ale tak to można też tłumaczyć, najwyższy czas, zabierz mi moje życie. Tak się modli. No Bóg go w końcu pcha dalej i tłumaczy mu, że trzeba wstać i działać dalej, ale, ale Eliasz ma poważne, prawdziwe powody, żeby tak głęboko się załamać. Jego życie jest naprawdę w niebezpieczeństwie. To nie jest iluzja, żadna przesada w przypadku Eliasza. Zawsze prorocy ryzykują życiem. Jonasz nie, nie ryzykuje za wiele, bo wszystko się układa dokładnie tak, jak Bóg sobie <laughs> zażyczył. Jonasz nie ma poważnych powodów, żeby życzyć sobie śmierci, ale jednak, dlatego summa summarum, wydaje mi się, że najlepszym podejściem do księgi Jonasza jest podejście z lekkim sercem. No nie chodziło o prześmiewczość żadną, ale chodziło o lekkie serce i taka forma komedii też istnieje. Dobroduszna komedia. Taka, która między starymi przyjaciółmi, takie docinki uszczypliwości, które między starymi przyjaciółmi albo w dobrym, długotrwałym małżeństwie mogą się zdarzyć bez krzywdy dla nikogo, a nawet z zabawą i pociechą dla wszystkich stron. Stąd też w tym moim czytaniu było troszeczkę zabawy, trochę zgrywy takiej bardzo grubego aktorzenia. Nie, nie, nie powiem, żebym był szczególnie w tym wypadku subtelny. No natomiast starałem się zmienić nastrój na wyraźnie poważniejszy i refleksyjny w momencie modlitwy Jonasza z trzewi wielkiej ryby. Ona ma swoje znaczenie chrystologiczne, ona jest jakimś zapowiedzią, paralelą śmierci i zmartwychwstania w chrześcijaństwie, bardzo ważnym momentem, także tam chciałem zaznaczyć, że historia ta, zwłaszcza, w ty, zwłaszcza ta symbolika bycia połkniętym przez no bestię chaosu właściwie można powiedzieć, przez, symbo- przez symboliczną bestię otchłani, że ona ma też swoją wagę. Nie wiem, na ile to się udało, no bo nie jest tak łatwo przejść z jednego nastroju w drugi w ciągu e, pół sekundy albo, albo nawet pięciu sekund, ale taki przynajmniej był zamiar, żeby tam za bardzo e, nie chichotać w tym momencie. A poza tym, że tak powiem, skolka ugodna. Myślę, że wyszło tak, jak miało być. Czy to dobrze ostatecznie, czy źle, to już pod waszą ocenę. E, jeśli macie zdanie jakieś, to pod spodem w komentarzach napiszcie. I ostatnia rzecz, bardzo bym prosił, jeśli można, jeśli jesteście w stanie, są też w opisie linki do Patreona i Buy Coffee. I tam można mnie wesprzeć finansowo. Od jakiegoś czasu publikuję audiobooki biblijne bez reklam. Nie chcę, żeby reklamy nam tutaj przeszkadzały, nawet w, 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 takim, w takiej lekkiej lekturze, porównywalnie lekkiej, jak Księga Jonasza w tym wydaniu. Więc jeśli tylko możecie, chcecie wesprzeć, chcecie, żeby było więcej i szybciej i lepiej, jeśli idzie o nagrywanie innych ksiąg biblijnych, to na pewno wsparcie, czy regularne, czy jednorazowe, będzie bardzo, bardzo mile widziane. A poza tym to chyba wszystko na dziś. Myślę, że następnym razem coś sporo poważniejszego się zdarzy, bo nie ma znowu tak dużo aż <laughs> lekkich opowieści w Starym Testamencie, ani właściwie w Nowym. Natomiast są jeszcze momenty w niektórych księgach, kilka momentów, w których można, wydaje mi się, z czystym sumieniem sobie na trochę żartu pozwolić. No ale to zobaczymy, to się, jak to się wszystko jeszcze rozwinie. Na razie mówię wam do widzenia i wszystkiego dobrego, spóźniony wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Już prawie ćwierć wieku od przełomu stuleci. Kto by pomyślał? Trzymajcie się i z Bogiem.